O, nagrywam filmik. Szukamy skarbów. Pod naszą stodołą coś pika pod kamieniem. O, już chyba wykopałeś to.
Albo mam na łopacie.
Tu nie ma.
Najlepsze, że już nigdzie nie pika.
Przegarnij to trochę. To obrączkę masz, to nie to. Obrączkę masz na ręku.
No.
Przegarnij na dwie kubki. Całkiem.
No jest coś. No, to już.
Muszę zabrać łopatę. W tym miejscu. Śmiało przegarnij na połowę.
Gwóźdź.
Ale numer, tyle się nakopaliśmy. A tylko gwóźdź, ale stary kowalski jeszcze kwadratowy.
No weź jeszcze.
No powiem Wojtkowi, co znaleźliśmy.
No coś piknęło.
Nie, to uderzyłem.
Idziemy? Tak, idziemy spać?
Tu możesz jeszcze trochę grzebnąć.